Cześć. Pali! Dzień dobry, cześć i czołem. Słuchajcie, zanim wstawię jakikolwiek film, bo jeszcze nie wiem, jaki to będzie, chciałem wam powiedzieć coś odnośnie tego. Czekajcie. Od, odnośnie tych kart. Spójrzcie. Od, odnośnie tych kartek, to są karty, wyobraźcie sobie, z roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset trzydzieści. Jest tutaj dwadzieścia i te kartki z tymi zdjęciami. To są też lata tysiąc osiemset i tysiąc dziewięćset, któryś rok. Zresztą widać po samych zdjęciach, spójrzcie. No, to są lata krótko po dziewięćsetnym roku. I również to tutaj, co macie. O, to są kartki pocztowe wszystko. Patrzcie, widzicie? Dlaczego wam się włączam? No słuchajcie. Nasz kochany... Słuchajcie, mam, na, słuchajcie, mam nadzieję, że, że ten, że teraz bateria, widzicie, o tutaj. Kocur, kocur, kocur. Tam podłączyłem jakoś tam sobie ten podładowuję. Do czego zmierzam? Bogusław Rambo napisał mi w komentarzu i chyba ktoś jeszcze. Sławek, warto by było sprawdzić te karty, czy są coś warte. I, i wiecie co, jestem w szoku, bo te karty, zaraz wam pokażę. Te wszystkie kart-, karty, co tutaj są, jeśli to trafi na kolekcjonera, to mam więcej niż za tą komodę. <laughs> Mówię wam szczerze, no szok. Już wam pokazuję, poczekajcie, otw-, otworzę sobie. To tylko przykład oczywiście. Otworzę sobie Google. Spójrzcie. Teraz tak, poczekajcie, żeby było to takie adekwatne do tego, co ja wam chcę pokazać. A wam chcę pokazać rzecz taką. Szukam takie sobie, czekajcie, ja ściągnę okulary. Szukam karty tej, która jest tutaj na tym, na obrazku. No jest, czy nie ma? Jest, tutaj jest. Zdaje się, że to jest ta. Nie chcę już jej zniszczyć. Spójrzcie, to jest ta kartka. To jest tylko przykład. To jest numer pięć, bo to są ponumerowane. Jest cała kolekcja dwudziestu. Teraz wam pokażę. O, ojej, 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 oj, oj, panie Sławku. Spójrzcie tutaj, na pewno będzie widać.
czternaście euro, czternaście euro, dziesięć euro. To w zależności od tego, dwadzieścia cztery dolary, widzicie? W zależności od tego jaka, nie? Są, o widzicie, tą też mam. Po trzydzieści jeden euro. Także ja mam tu wszystkie. Mam wszystkie tutaj te, które są, które tutaj widzicie na tym, na tym, na tej Google, nie? Każdą, każdą jedną kartkę mam. I przypuszczalnie rzecz biorąc jest to tak, że te, które są po prostu, może występują rzadziej, na pewno są po prostu droższe, nie? No także mówię wam szczerze, jestem tak zadowolony, bo jakby nie, jakby nie patrzeć, no nie wiem za ile one pójdą, bo zawsze cena to wiecie, cena to jest cena. Tak ja, ja mówię wam, ja mam tutaj wszystkie, wszystkie wydania. dwadzieścia sztuk. No i tutaj już patrzyłem, to są lata, to są lata wydania, no już teraz nie będę patrzył, może każdy z was sobie to zobaczyć. To są lata wydania, jakby nie patrzył, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset trzydzieści, nie dalej. Czyli nawet jeśli to są wszystko przedwojenne. To samo się tyczy tego. To samo się wszystko tyczy tego, tych kartek. To są wszystko przedwojenne. I teraz tak, już wystawiłem na sobie na eBay. Yy, za tą, za to Toledo wystawiłem sto siedemdziesiąt euro, przepraszam. Za tą, za ten Madryt tutaj wystawiłem sto trzydzieści euro. No i tę całą kolekcję dwadzieścia sztuk wystawiłem, proszę ja was, no średnio wziąłem po, no co, no średnio osiem euro. Średnio, rozumiecie, bo jedna jest droższa, druga mniejsza, tańsza. Wystawiłem za sto czterdzieści euro. Zobaczymy, co będę dzisiaj nagrywał, jeszcze nie wiem, ale to tak dla waszej Boguś, dzięki ci. <laughs> Na razie. No dobra, słuchajcie. Już tam wiecie co i jak z tymi, z tymi kartami. <laughs> Zarąbista rzecz. Jestem bardzo zadowolony. I z, i, a tak ogólnie to chciałem wam powiedzieć, że znowu się zrobił śmietnik u mnie. Jedni powiedzą, że cały czas jest. Ale nie, po prostu jak przywiozłem te rzeczy swoje z tego, z tamtego garażu, to znowu się zawaliło, znowu się zawaliło, znowu jest, wiecie. O, muszę jeszcze wystawić to siodło. Dobrej, dobrej jakości siodło. Liczę, że jakieś pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, może, może więcej, może więcej euro, za nie, o więcej chyba dostanę, nie? Jest nieuszkodzone, fajne ze skóry, takie, takie, jak to się mówi? No jak się mówi? Gatunkowe, o. <laughs> No, to stare radyjko Philipsa, pamiętacie je? Z moich pierwszych filmów ono było. To były pierwsze dwie rzeczy, dwa takie radyjka, jedna moja siostra, moja siostra, jedna, moja córka dostała ode mnie. Yy, ładniejsze jeszcze niż to, a może nie ładniejsze. To jest Philips, nie? Bardzo fajne radyjko z lat pięćdziesiątych.
Jeszcze wam pokażę po prostu, co tu się dzieje. Patrzcie. Gitary pamiętacie? Tak z góry wam powiem, z góry. No ogólnie, co tu jeszcze przywiozłem. To są rzeczy, wszystkie widzicie, z samochodu wywalone. No bo jak na Flohmarkt jeżdżę, nie? Kufry, nie kufry, dobra, to już tam, to już to są takie rzeczy, o których już wiecie, widzieliście, ja widziałem. Aha, wystawiłem perkusję za sto euro. Zobaczymy. Na razie są dwie osoby zainteresowane. <clears throat> Tu muszę powydawać za darmo. Znaczy one są bardzo sprawne, wszystko niezniszczone, to są takie leżaki, wiecie, nie? To wystawię na eBay za darmo. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Ojeny, panie, panie. No dobra, to by było to. I jeszcze chciałem wam pokazać tak. No, to pamiętacie, nie? Tutaj dla yy, mojej Wicki Teni. To będzie te, te nici z tym pudełkiem i dorzucę jeszcze i tam dwa czy trzy pudełeczka takie ładniejsze. Będzie miała. Tutaj to pamiętacie, ten Churchill, to, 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 to śmieszne coś. Dwie tabliczki. Ja wam pokazuję to, co już dwa tygodnie temu było. Dwie tabliczki, no i ten dystrybutor. No to jest... <laughs> to jest... Czekajcie tutaj. Odstawię kawkę sobie zrobiłem. No to jest sztos, nie? Tu wlewacie chyba alkohol, no cokolwiek. Czy, czy, no, tu jest, każdy, każdy jeden napój, nie? Możecie sobie tutaj yy, wlać. No i co, taki podajnik jest. I sobie do herbaty blum, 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 lejecie. Ale to już jest sprzedane, że tak powiem. Krzysiek, ten, który u mnie był, pamiętacie go? Yy, Krzysiek sobie to już zamówił. Spodobało mu się. No i dlatego, dlatego już jest dla niego zarezerwowane. Tu już się pakują paczki dla was, no bo mm, za jakiś czas pewnie pojadę. Jeszcze muszę zapakować parę innych rzeczy. <clears throat> Co wam jeszcze chciałem tutaj pokazać, tak na, na dzisiaj tylko, no taki filmik, taki, taki z kapelusza, wiecie, trochę. No, aha, to teraz już wam mówię, mówię o co chodzi, bo będzie powrót, a, powrót, content, znaczy nie inny content, broń Boże, taki sam. A, tutaj jeszcze. Zobaczcie, przywiozłem kompresor. Stary kompresor. Ciekawy jestem, czy on sprawny, czy niesprawny. Wszystko sprawdzimy. Lubię taki już drugi. Już mam teraz dwa takie. Tamten jest działający. Wszystko z nim jest w porządku. Ciekawe, czy ten zadziała. Lubię takie tematy też. No mówię wam, że narzędzia, takie urządzenia, takie mm, z dawnych lat to mnie, to mnie rajcują. Nie to, że je trzymam, ale mnie rajcują, nie? Yy, no dobrze, bo odnośnie tego, co mówiłem wcześniej. <clears throat> Chciałem wam powiedzieć taką rzecz, że Yy, wspomniałem wcześniej, nawet się tutaj z odzewem już jakoś tak było, że może będę robił filmy takie pod, pod widza. Yy, już wam mówię, jakbym chciał, żeby to wyglądało. Yy, yy, mianowicie, de facto. <laughs> Yy, chciałbym, żeby to wyglądało... A, jeszcze, przerywam, wiem. Widzicie tego łobuza? Też jest sprzedany już. Dostałem za niego pięćdziesiąt pięć euro. Pani sobie do Köln zamówiła. Dobra. Yy, chodzi mi o to właśnie taki, taki dla widza, typowo dla widza, żeby to był film. Czyli ja na przykład spróbuję, ja nie wiem jak to, bo kamerę trzymać, yy, live robić na telefonie, yy, ręce zajęte, nie wiem, nawet czołówkę, jak to czytać es em esy w danym momencie, czy tam te y, y, wasze, y, tego, to, to ja chciałem, to ja chciałem, tamto, nie. Muszę to jakoś zegrać i będzie takie coś robione. Myślę o tym i myślę, że wam się to spodoba. Yy, chodzę po Flomarku, szukam typowo dla widza, czy dwóch na przykład, nie? Czy trzech na przykład. O, trzech na przykład w jednym, na jednym Flohmark obejrzymy sobie trzech. I będziemy tych rzeczy szukać, którzy oni, które oni sobie chcia-, chcieliby pozyskać, co im się podoba. I teraz jeszcze tak myślę o tym, jak to zrobić właśnie. Będę chciał to zrobić, a, a jest taka sprawa, że no, że co? No dajcie pomyśleć. Że to fajny odgłos by miało może. A, chciałem powiedzieć o tym, że rzeczy, które kupię na tym Flomarku dla tych widzów, którzy oni sobie tam upatrzą i poproszą mnie, panie Sławku, czy tam Sławku, czy, bo panujecie mi, ja jestem Sławek, pamiętajcie, będę Sławek do końca życia. Takie mi imię dali. Yy, że jeśli będzie jakaś rzecz kosztowała pięć euro, to wy to dostajecie za pięć euro. Ja nic z tego nie chcę. I fajnie będzie jeszcze, jak zobaczycie, jak ja kupuję, ile płacę, żebyście wierzyli takiemu dziadowi jak ja. <laughs> Także kupujecie coś na Flomarku ze mną i dla was jest za tą samą cenę. Płacicie później tylko za przesyłkę, no bo ja nie będę wszystkim opłacał przesyłek, bo to by było chore, nie? No, ale takie coś chcę zrobić. Teraz tak, i drugą rzecz, jaką chcę zrobić. Spójrzcie na to. Pamiętacie to, nie? Bardzo piękna chińska porcelana. I ta chińska porcelana będzie dla kogoś z was. Oczywiście gratis będzie to jakiś tam... No czekajcie, chwilę, muszę wyłączyć, kurczę, radio.
No wiecie, bo by mnie, by mnie znowu ciach było i później kombinacje z tym. No i to chciałbym, żeby było dla, której, dla któregoś z was, dla któregoś z widza. I chciałbym zrobić taki właśnie konkursik. Nie wiem jeszcze na czym polegający. Yy, co bym, jak bym miał to zrobić, bo ja widzicie, nie mam tutaj internetu. I teraz tak, yy, były taki motyw po tym wypadku, że chcieliśmy z żoną sobie e, zrobić cięcie kosztów budżetu, znaczy budżet, żeby sobie zaoszczędzić pieniążków, chcieliśmy zmienić mieszkanie, ale stwierdziliśmy, że mieszkania poszły tak do góry, że nam się to po prostu nie opłaca i zostajemy przy swoim. Mieszkamy już dziewięć lat w tym mieszkaniu. I co? No i wtedy chciałem, mówiłem wcześniej, że chciałem zrobić sobie takie studio, gdzie mam Wi-Fi, gdzie będę mógł robić elegancko te, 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 wiecie, no jak się nazywają? Konkursy, żebyście widzieli w, w laptopie czy gdzieś, jak to wszystko idzie. Na razie tego jeszcze nie mam, ale zobaczymy. Może ja, ja sobie coś jeszcze pomyślę. A jak wy macie jakieś pomysły na, na to, jaki konkurs zrobić, w jaki sposób, żeby był bardzo uczciwy i żeby był fajny taki, wiecie, to dajcie znać, dajcie znać, może coś tam mi podpowiecie, tak samo jak Boguś z tymi kartami, nie? I tam ktoś jeszcze, ja nie mówię, że tylko Bogdan. Tylko Bogusia bardzo dobrze znam, on, bo już znamy się od W W i dlatego po prostu go zapamiętałem. No, tu patrzcie, jaka fajna ta. Jaka fajna ta jest z tego wózka, nie wiem, czy pamiętacie. <clears throat> No to tyle, to taki dzisiaj taki ala vlogowy troszeczkę ten odcinek. Mam nadzieję, że, że przyciągnie trochę, trochę widzów, nie? Dobra. Tu jeszcze Olimpia elektryczna też. Nie, no ile tego tu jest, to wam mówię. Dobrze, wystawiłem też to radio za sto pięćdziesiąt euro. Zobaczymy, czy się sprzeda. Też jest chętnych, wiesz, ale ludzie tylko tak zaznaczają, że są zainteresowani, zaznaczają, zaznaczają, a później długo, długo, długo nic. No dobra, to by było to. E, jeszcze szykuję tam dwie, dwie niespodzianki dla moich widzów, nie powiem dla których. E, też mogą się spodziewać czegoś fajnego. Myślę, że fajnego. No i tyle. No co mamy? O, widzicie, to jest ten drugi y, kompresor. On jest całkowicie sprawny, ja go używam. To jest z sześćdziesiątego któregoś roku. Zarąbista sprawa. No lubię takie tematy, kurna. Lubię już. Okej, nie zawracam już wam głowy. Nie każdy film musi mieć czterdzieści minut. Czyli co? Myślę, że się będziemy bawić. Aha, jeden z widzów sobie zamówił o lampy, ale już mu powiedziałem, że mam więcej. O, tu jest druga czerwona. To jest też czerwona. To są chyba też mewy czeskie. A jeszcze jest tutaj. Ale zobaczcie, ona też była czerwona, tylko ktoś ją na czarno pomalował. No. Także widzu kochany, wiesz, kto, o, wiesz do kogo mówię? Jak chcesz trzy, no to dam ci, sprzedam ci trzy. Nie dam ci, sprzedam ci. <laughs> Ja muszę żyć, kurka wodna, z czegoś, nie? Że, że muszę mieć, kurka wodna, na te jeżdżenie. Przedtem na swoje paliwo, teraz na cudze paliwo, no bo ktoś mnie wozi.
No wiecie sami, co ja się będę tłumaczył. Aha, i jeszcze jeden z zaprzyjaźnionych kanałów coś mówił mi o takich rzeczach. O takich rzeczach. Ja się go tam zapytałem, wiecie co, w, to pięknie, to jest, to jest śliczne normalnie. Takie złocone. Ja się go tam w komentarzu zapytałem, czy takie rzeczy go interesują, ale mi nie odpowiedział. Może po tym filmie się odezwie, jak, jak będzie wiedział, o kogo chodzi. Też nie powiem. <laughs> Okej. Tu będzie rewolucja. Już wam mówię, jaka rewolucja. <laughs> Moja kochana będzie uratowana, mam nadzieję. No, mam nadzieję, że będzie uratowana. Jedyny sposób na to, żeby się jej nie pozbyć, to trzeba się jej pozbyć. Rozumiecie? Jak będzie tu stała, będzie mi kusiło, będę miał dołek finansowy czy coś, będzie mi kusiło, że muszę sprzedać, muszę sprzedać, muszę sprzedać. Rozmawiałem z kimś, kto, no oczywiście nie zdeklarował się, ale kto ma chęć na wyzwanie i pomoże mi to złożyć. Ja sam po prostu nie mam czasu. Widzicie, to zamiast się garaż, garaż zrobić, to się zrobiła graciarnia trochę. Nie mam czasu i mało tego, nie mam tak solidnej wiedzy o motocyklach, żeby po prostu ją zrobić do końca samemu. Co by, ja po prostu co umiałem, to już zrobiłem. <laughs> Bardzo niewiele zresztą. A resztę zostawię to w innych rącz-, rączkach. Jeśli ten ktoś yy, pozwoli mi na to, żebym mógł yy, ujawnić te, ten cały temat, to ja wtedy wam oczywiście powiem. Dobra. A tu jeszcze wiecie co, no to jest fajna sprawa. Tego się nie spodziewałem. Ja tych, tego cepa w życiu bym się nie spodziewał, że to jeszcze takie coś istnieje. Przeważnie to wszystko jest wyrzucane, palone w, w tym, w piecach było i tak dalej. No cep zarąbisty, naprawdę. Fajny też gadżet. Jak nie wiem. No okej. No to tyle. Słuchajcie, jeśli się podobało, subik, lubik Ameryka, kto nie oglądał, to niech klika. Z całym serduchem z wami. Trzymajcie się. Jutro prawdopodobnie mam jeszcze też niespodziankę, bo mam następne miejsce fajne do, do zwiedzania. Nie znam go, jak je poznam, to wtedy wam coś powiem. Ale będę nagrywał, nie? Jutro albo pojutrze film. Chciałbym dwa filmy, ale jak będzie jeden, to mi wybaczcie. Trzymajcie się ciepło. Na razie. A ja sobie jeszcze tutaj w szeregowni kawkę wypiję, bo zobaczcie, zrobiłem taki stolik. No. I sobie kawkę piję. Wypiję i spadam. <laughs> Na razie.